Panny są takie też właśnie wierzą. Co dla Was, kochane panienki? Kamień księżycowy, czyli to, co chciałam powiedzieć. Zwiększona intuicja. Panny mają intuicję. Panny też często robią to, co ja. Panny mają być może swoje karty. Napiszcie, kochane panny, czy macie kryształy. Tutaj jest kamień księżycowy, ale też słyszę ametyst właśnie dla panny. Kamień księżycowy zwiększa Waszą intuicję, więc bądźcie szczególnie świadomi swojej wewnętrznej wiedzy, ponieważ jest ona godna zaufania. Panny będą miały intuicyjne przekazy, być może w snach, być może jakieś znaki, ale też dla panny na zdrowie bym widziała jadeit, moi kochani. Taki zielony kryształ na luty, bardzo dobry, więc jadeit, również na finanse kolor zielony jak najbardziej. I zobaczcie, wyobraźnia. Panny mają moc kreacji w wyobraźni. Wyobraźcie sobie nową rzeczywistość. Jak Wy się widzicie w najszczęśliwszym momencie Waszego życia? Jak by miało Wasze życie wyglądać? Zawsze to podkreślam, spiszcie to na kartce.